Nagrałem czterdzieści sekund filmu i nieoczekiwanie przerwał mi go tata, dzwoniąc do mnie na Messengerze, więc witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy oceniali restaurację po raz kolejny. I dzisiaj mamy do ocenienia wiele restauracji, ale najpierw musimy ugotować posiłek. Już jeden ugotowałem, więc musimy jeszcze drugi ugotować. Więc musimy posiekać ogórka i gotujemy sałatka ceviche z owocami morza, więc tutaj chyba trzeba tylko siekać. Więc to yy, uwielbiam robić tą sałatkę. Dobrze, idziemy w takim razie do restauracji. Nie marnujmy czasu, ta restauracja się nazywa Harry coś tam. E, w sensie tak się nazywa właściciel, a restauracja jak się nazywa za chwilę zobaczymy i co tam serwują też zaraz zobaczymy. E, Okej, czyli Harry to jest taka dziewczyna. E, restauracja taka średnia i nazywa się po prostu Harry Potter h h h Restaurant. Dobrze, wejdźmy do środka, zobaczmy jeszcze. Dobrze, zobaczmy ocenę, gdyby wszystko nie było zlagowane. Dobrze, jest tu w miarę przejrzyście. Mm, podoba mi się to, że tu jest tak w miarę, w miarę przejrzyście. Mm, że nie ma nasrane stołów, tak jak w, w jednej z poprzednich restauracji. Kuchnia jeszcze ujdzie, ta lodówa trochę przeszkadza. Ale dobrze, jeszcze ujdzie, takie jest tutaj pistacjowe elementy są. I można byłoby tylko zmienić ściany na kolor biały. Albo pistacjowy i byłoby znacznie lepiej, ale i podłogę jeszcze można byłoby w sumie też zmienić na na przykład jakąś taką zielonkawą, więc ja bym to właśnie zrobił, jeżeli byłbym tutaj właścicielem. E, to są takie moje tutaj em, zastrzeżenia wobec tej restauracji. E, tak to w miarę jest dobrze, e, gdyby to wszystko nie było po prostu jedną wielką bryłą ściągniętą, po prostu mm, tak się dostaje restaurację. Jak postawiacie restaurację, to możecie sobie wybrać taki szablon i wtedy macie taką restaurację, tylko ona sobie dodała drugie piętro i dodała sobie jeszcze, no trochę pozmieniała. No dobrze, powiedzmy, bryła ta jest w miarę ładna, więc niech będzie, niech będzie, jeszcze, jeszcze mi to ujdzie, jeszcze niech to ujdzie i to na sucho, powiedzmy. E, dobra, tak to wygląda. Zobaczmy, co jest, okej, już mamy. E, czterogwiazdkowa restauracja, jedzenie cztery gwiazdki, serwis trzy gwiazdki, wystrój pięć gwiazdek, popularność pięć gwiazdek, doświadczenie trzy gwiazdki. Okej, ładnie tutaj jest, tutaj też jest w miarę ładnie, idziemy na górę. Idziemy na górę, bo jeszcze górę trzeba zobaczyć i zobaczymy jeszcze menu. Menu, mamy dzień dwieście, numer cztery, numer dwieście czterdzieści dzień mamy. Ehm, Okej, mamy tutaj arancini. Arancini? Nie wiem, co to jest, ale chyba przewidywałem dosyć podobne, więc wybierzmy to, żeby już tą kuchnię włoską powoli zakańczać. I tu jest utrzymane tak samo jak... Jest utrzymana taka sama stylistyk, styli, stylistyka... Stylist, stylist, kurde. Jest utrzymana taka sama stylistyka jak w... jak na dole restauracji. E, nie wiem, co to jest, ale chyba niedokończona jeszcze jest ta listwa. Tu jest kuchnia, druga kuchnia, a ja bym tu zrobił bardziej łazienkę, nie drugą kuchnię. W tej kuchni i tak nikt nie korzysta.
Ale szanuję za drzwi, podobają mi się. Mm, a reszta, no to oceniłbym tą restaurację na trzy gwiazdki. Szału nie ma, dupy nie urywa, ale nie jest źle. Jest podłoga, jest wszystko ładnie, jest zadbana restauracja. I to w sumie chciałem e, zobaczyć w tej restauracji i oceniam ją pozytywnie. Jeszcze na samym końcu zobaczę sobie menu w restauracji, co tu serwują. I serwują w sumie chyba każdą kuchnię, która tutaj jest dostępna. Mm, więc bardzo dobrze, bardzo dużo rzeczy jest dostępnych. Trzy gwiazdki, ewidentnie jeszcze drive-thru jest, ale zamknięte. Więc podoba mi się. Idziemy, słuchajcie, do tamtej restauracji. Nie wiem, co to jest za kwadrat czarny, ale trochę mi się skojarzyło z moją, więc zobaczymy. Zobaczmy, co to jest za dzieło i zobaczmy, kto jest odpowiedzialny za właśnie to czarne dzieło. E, też mam czarny, też mam e, zielony taki kolor, więc restauracja jest dosyć podobna do mojej. I cóż, nazywa się Kebab. Kebab, co ciekawe, pięciogwiazdkowa restauracja. Jedzenie pięć gwiazdek, serwis pięć gwiazdek, wystrój cztery gwiazdki, popularność pięć gwiazdek, doświadczenie cztery gwiazdki. Wow. Wejdźmy do środka. O, wow! Ale ładnie tu jest. Prostota. Prostota tutaj dominuje, nie ma jakichś przesadzonych rzeczy, nie ma tutaj jakichś przesadzonych efektów. Ale jest przejrzyście, jest... Są stoły, nie, nie jest nasrane tymi stołami, tylko normalnie można przejść i na przykład sobie wybrać, czy można usi- czy chce się usiąść tu, czy tu. Mm, jedynie co jest nasrane, to ten stolik dla dwojga, tutaj on tutaj nie pasuje jak cholera, no ale dobrze, niech będzie. E, te stoliki dla dwojga pasują jak najbardziej. Nie jest przede wszystkim tutaj nasrane niczym. E, jedyne co jest przesrane, to wchodzenie do tej kuchni. No cóż, kuchnia też duża, ładna, przyjemnie się tu pewnie pracuje. Ym, więc bardzo dobrze. Słoik na napiwki tutaj. Tak to wygląda z tej perspektywy. Tu jest okienko do drive-thru. Dobrze, idziemy jeszcze zobaczyć, co... U, co to jest? Wejście do kuchni pokryjome, nie wie... Nie wie... Dajcie tutaj ten... Po prostu taką jakby zabudowę. Jednoblokową, jak macie taki problem. W ewentualności. Mamy wyjście na ogród, ale... <gasps> Jesteśmy menadżerami! Oh my gosh, oh my gosh, idziemy. Będziemy zmieniali tutaj, co mi się nie podoba. Mam w ekwipunku parę rzeczy, więc dodamy, pomożemy jej. Od, od razu się tu pojawiam. No cóż, dobrze, no to robimy tak i postawiamy nową podłogę. Mogę kupić jej coś? Nie mam uprawnień do kupowania, ale usunę jej podłogę, o nie. Napiszmy jej, że... Yy, Mm. Mój English perfect. Ja wiem, ja wiem, kochani. Nie, aby ona mogłaby nam dać uprawnienia do budowania. No dobrze. Musimy tutaj przesunąć to. Może niech będzie to bardziej tu. O mój Boże, po jakim języku? O mój Boże, English please. Okej, musimy przesunąć jeszcze tą lampę. I on bym dał bardziej tu jej. O kurczę, to jest taki zwrot akcji nieoczekiwany. A jak sprzedam, to to będzie szło do niej, czy do mnie? Chyba nie możemy sprzedać. A nie, chyba możemy. Nie może sprzedać przedmiotów aż do dnia czwartego. Ona jeszcze nie od dnia czwartego. Dobrze, nie odpowiada nam, więc musimy przesunąć. Teraz nie mogę, musimy pewnie wywalić gości z restauracji. Ale to przesuniemy jej. Jak teraz nie mogę przesunąć, to co, co tu się dzieje? O matko jedyna, nie mogę... Pomożemy jej w gotowaniu. Jezu, jak ja uwielbiam być menadżerem, tylko... Musielibyście mi dać uprawnienia do kupowania, to ja bym wam pokupował wszystko, co chcecie i bym wam zrobił najlepszą restaurację, jaka istnieje. Ma duże menu w sumie. Trzeba byłoby gości wywalić, ale ona nie umie. Ona nic nie umie. Dobrze, ale oceniając jej restaurację, jedna gwiazdka definitywnie. Idziemy dalej. Idziemy dalej oceniać. Tam ta czarna restauracja mi się podobała, nie wiem jak ona się nazywała. Mm. Dobrze, ale idźmy do w takim razie Cytrynka, bo cytrynka to pewnie będzie Polka, to pewnie będzie znają, o matko, co to jest? Kto normalny taki szablon wybiera? Idziemy stąd. Jedna gwiazdka definitywnie. Jak widzę ten szablon, to mnie już do szału doprowadza. Wygląda jak stodoła. Idziemy dalej. Mm, G X T coś tam. To jest on.
Mm, Okej, warte ocenienia. Warte ocenienia. Nazywa się Master Turkiye. Mm, Master Chef Turkiye. Ma o, Master Chef Turkiye, dobra, Master Chef tur turecki będziemy mówili. Więc dobra, podoba mi się nazwa. Mm, trzy gwiazdki jedzenie, serwis pięć gwiazdek, wystrój y, trzy gwiazdki, popularność trzy gwiazdki, doświadczenie pięć gwiazdek. Czemu nie ma? Jak zrobić doświadczenie w ogóle? Mm, Okej, ładna, ładna restauracja, tylko ta podłoga tutaj przejście. No i mogłoby być pomalowane trochę bardziej. Stoły fajne. Mamut? O Boże, to jest imię? Yy, tutaj są jakieś nagrody. Nagrody na półkę powinny być. Tam jest półka niezagospodarowana. Leży tu nie wiadomo co, co to jest. Leży tu pierdyliard książek. Zamiast je rozdystrybuować po, po innych półkach, to one leżą jedna na sobie. Bez sensu. Też nie rozumiem tego stolika, co oni mają mieć styczność z kucharzami. Nie podoba mi się to. Góry jeszcze nie ma, to nie oceniamy, ale od razu widzę, że jak będzie się tutaj... Schody powinny być przesunięte co najmniej o jeden blok. Jak to się będzie wychodziło? To jest niewygodne po pierwsze, a po drugie tak się nie robi. Poręcz jest, ja nie mam poręczy, hehe. No i co? Co? Jak ją ocenić? No i dwie gwiazdki. Dwie gwiazdki restauracji. To jest moja ocena. Widzimy się jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym filmie. Pa, pa!